Ja te digle to są rozbane, nie? Aktualnie na rozdanie mamy dla tych, co oglądają mnie na Twitchu, ten oto piękny nożyk. Zapraszam serdecznie. I can flash coffins.
Mówisz rapid.
Flash. No, no, no! Close, close to you!
Ustaw tutaj.
Co tu się dzieje?
Ja cię kręcę. Za późno smokowałeś. Może być.
Long, long. Ajajaj! Ale mi dał laki. 80. Mu dałem 79 w 3.
Weź jeden.
Bombsite and Tiro. Nie! Ja nie wiedziałem, że on tak blisko jest. Jak ja go nie słyszałem?
Ten się w ścianę patrzy.
On plus W biegnie i mi daje heada. Ja pierdzielę, jak to jest możliwe? No ta kara jest taka upośledzona, nie?
Jeszcze, jeszcze.
One more. D. Lubisz skiny? Wszyscy lubią. Dlatego zapraszam Cię serdecznie, braciak, na CSGO Skins, na którym masz mnóstwo skrzynek, cykliczne eventy oraz stronka dba nawet o to, żeby content z gierki znajdował się na stronie. Możesz sobie właśnie otwierać akurat zbrojownię, która jest dostępna w grze i skrzynki prosto z gierki. Oprócz tego masz darmowe skrzynki, których możesz otwierać nawet do 3 dziennie. Strona oferuje mnóstwo sposobów płatności, skiny, nawet PaySafeCard, a z moim kodem DAMCIOZD masz 10% do wpłaty i darmowe 2 zł i 10 groszy dla nowych użytkowników. Możesz sobie otwierać skrzyneczki albo brać udział w bitwie. O tym właśnie mówię. Los będzie, wszyscy równo idziemy. Jeszcze nie wyzywam widzów. Oprócz takiego jednego, co nick zaczyna na K, kończy rychule, co bo mnie wkurwa. I czy się zestramy met przed kiblem, proszę państwa? Na szczęście nie. 1533 ziko. Piękna, piękna pieśń to jest naprawdę. Jestem w stanie, ale... Nie mam co robić dzisiaj, to sobie u Damiana posiedzę. Jak? To nie masz co robić i siedzisz u mnie? To powinieneś powiedzieć: Damian, z wielką chęcią u ciebie posiedzę. Trochę obdrapany. Ale drogi. Nie, nie jest nawet. Szkoda, że RMR-y tu są, kurwa. Jeszcze jeden drzewko jest.
Dasz antenę?
Już?
Dawaj. O, żeś dał! Ty bobie! One more banana, bomb banana! <laughs>
Nie uczy się o dachu.
No od dachu, ale on się odwrócił, także wyszło chyba.
Co to za timing? Jeden tylko CT jest, drugi będzie short pewnie. Uważaj short. Dwóch B.
No ja nie wiem, jak to jest możliwe, że on nie dostaje?
Pod drewnem. Słyszałeś kon? Schody.
To są takie głuptaski, kutaski, nie? City, city one. Pick together, one, two, three.
Nie miał flash, na blisko.
Flash me. Short and somewhere inside.
Kuźwa, nie zeskakuj.
Edward jest.
Car.
Jezu, no.
Thank you.
81 w 3.
I can.
Nie, no nie mogę, no to oni robią takie głupie rzeczy. Aha, i on tu przybiega to sprawdzić, no. Co to jest? One low, one more, two guys ramp. One very low. Nie, no i to przedupcymy.
One more low. Nice.
Why you don't peek when I fighting? Just after my death.
Oni pikują, tak samo jak na midzie.
We need to play together. Dobry, Damian jesteś. <laughs> Zawsze Datek musi dostać kopyto, nie?
Taki entry deader.
No Datek lubi dostać kopa. No se kucasz.
Wszyscy.
Nie ma czystego.
Żyj.
No nie da się, kuźwa!
Antyflash.
Nie, to jest... Jak to jest, że on skanuje dokładnie tam, gdzie ja jestem? Oni jadą przez smoki. Ten jest obsrany, skacze jakoś jak małpa, zamiast się ustawić. Jadą. One more. Dobra, Datek, robisz to.
One more, one more, one more.
Brawo, Datek!
Side.
Okay,
Wait for your teammate, wait for your teammate. Four bullets.
No.
Nice.
Ej, no! One more. Nie wierzę w to. To jest po prostu nie do pomyślenia, że oni przejeżdżają przez smoki, oni heady dają, no.
Back side, side, side.
Dobry biega jeszcze.
Nie, nie wiem, no. Że oni... Ta gra mnie niszczy, mnie ten mrówek szuka.
Drop on, please.
Pocałuj mnie w siusiaczkę! I powiedz mi, że to nie jest frak, nie? Tak.
Dwóch, okej, tak słowa.
No widzisz, to on biega i strzela, jak to jest, że to siada? Boty, no.
Ja.
Ja pierdzielę, to się w pale nie mieści, nie? No widzisz to? Uciekał i dał mu heada. Czekaj, spalę ninja. Nie, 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 nie rób.
Middle is low.
Kurwa, na który to było? Coś bym zjadł, nie? Na TikToku wyskakuje ci taki gość? Coś bym zjadł?
No.
<laughs> Oni wiesz, że go tak hejtują ogólnie z transem, wiesz o tym?
Coś mi działa. No wiem.
A ty go oglądasz?
Oglądam wszystkie TikToki.
Jesteś jego fanem?
No.
Heaven.
Nie wydupcy mnie tu? Za drzewkiem, to mnie nie powinno wydupcyć.
No nie mogę.
Nie, on stoi przyklejony na sajdzie jak taki retard. Przecież to się w pale nie mieści, no. Jakie to są przygłupy umysłowe. I can flash.
Oh, do flash, do flash, do
Flashing. Oh my god. Good job.